Szczęść Boże, jeden procent. Taki sezon, taka pora roku, że wypełniamy formularze podatkowe i tam pod koniec jedna dobra wiadomość. Można przekazać jeden procent na działalność statutową Fundacji Osuchowa. Fundacja Osuchowa prowadzi ożywioną działalność na wszystkich frontach działalności organizacji Pobudka, Kościół, Szkoła, Strzelnica, Mennica. Jest Fundacja Osuchowa, jest y, przedsięwzięcie produkcyjne filmowe Braun Movies, jest Konfederacja Gietrzwałdzka. Braun Movies to produkcja obecnie filmu Gietrzwałd tysiąc osiemset siedemdziesiąt siedem, a Konfederacja Gietrzwałdzka to wnioski głęboko ideowe, w pewnym wymiarze również polityczne, wyciągnięte z zainteresowań Gietrzwałdem. I tego wszystkiego nie byłoby bez Fundacji Osuchowa, nie byłoby też akcji Uncja dla parafii, która jest przemyślanym, przemyślanym wyrazem najgłębszych uczuć względem Kościoła katolickiego, a wyraz tym uczuciom dajemy właśnie poprzez akcję specjalną dedykowaną Uncja dla parafii. A zatem ma co robić Fundacja Osuchowa, żeby, żeby prowadzić swoją działalność. Potrzebujemy paliwa i ten jeden procent może nam paliwa dostarczyć w sposób dla Państwa nieprzesadnie kłopotliwy, nieobciążający. Trzeba tylko wpisać cel Osuchowa, cel wpłaty. Znajdziecie Państwo wszystkie takie informacje do tego niezbędne na stronie Pobudki pod specjalną zakładką jeden procent i na tej stronie pod zakładką jeden procent jest też program do rozwiązywania tej krzyżówki, czyli wypełniania formularza podatkowego. Rzecz jasna, rzecz jasna do ściągnięcia bezpłatnie, no, a, a Państwo w rewanżu ten jeden procent możecie przekierować na Fundację Osuchowa. Mam tu w ręku notatkę, którą sporządziła pani Jola Wręczycka, która jest za górami, za lasami, ale pilnuje, żebyśmy tutaj nie zasypiali gruszek w popiele, więc sprawdzam, czy zgodnie z notatką o wszystkich ważnych sprawach już powiedziałem. Jest jeszcze jedna ważna sprawa. Numer K R S, ponieważ to na ten numer się kieruje ten swój jeden procent. Gdyby ktoś z Państwa sprawdził w K R S-ie, to okazałoby się, że ten numer, pod który prosimy kierować dotację jednoprocentową dla nas, to jest numer Stowarzyszenia Młodzieżowego Niniwa, bo to jest nasz życzliwy, uprzejmy pośrednik już w ubiegłym sezonie. Kiedy tylko, kiedy tylko Ogarnęliśmy się z tymi sprawami, a nie mieliśmy jeszcze statusu fundacji, statusu organizacji pożytku publicznego, to przyjaciele ze Stowarzyszenia Niniwa wystąpili w charakterze lojalnych i solidnych pośredników w tej sprawie. My teraz już ten status organizacji pożytku publicznego mamy, ale ponieważ przyznali nam go sędziowie pięć minut po dwunastej, to znaczy jesienią ubiegłego roku, ale po terminie, w związku z tym, po terminie, który upoważnia do korzystania z tego statusu w rozliczeniach za rok podatkowy dwa tysiące osiemnasty, w związku z tym i w tym roku będziemy korzystali, już korzystamy z pośrednictwa Stowarzyszenia Niniwa. Niech to nikogo nie zdziwi, niech broń Boże nie zniechęca, to się już nam udało, powiodło, bardzo dobrze ta współpraca wyglądała. A zatem proszę bez wahania odpisywać jeden procent na działalność statutową Fundacji Osuchowa. Informacje na stronie, na którą może akurat właśnie Państwo zaglądacie, w w w kropka pobudka kropka org slash, czyli łamane przez jeden procent. Tam można jeszcze raz powtórzyć sobie to wszystko. Właściwie cała ta sprawa będzie trwała znacznie krócej niż ja o tym wszystkim opowiadam. To jest jeden ruch, proste kliknięcie. Bardzo Państwu z góry dziękuję za tę nieocenioną pomoc. Będziemy, będziemy dzięki Wam mogli realizować nasze, nasze wizje, cele statutowe. Będziemy robić, będziemy robić dobre i ciekawe, mam nadzieję, także i Państwa przyprawiające o zadowolenie, a tych, którzy wzięli udział w taki sposób, na przykład poprzez jeden procent, także i słuszną, zasłużoną dumę. Takie dzieła będziemy realizować. Z góry dziękuję. Z Panem Bogiem.